Hej, dzisiaj chcę Wam przedstawić 7 sposobów na to, jak możemy powiedzieć po angielsku, że jesteśmy pijani. Pierwszy z nich to I'm drunk. I'm drunk. Ale pewnie to każdy z Was już zna. Kolejny z nich to jest tipsy. Tipsy, czyli jeżeli mówimy, że ktoś jest po prostu troszeczkę pijany. Bardzo typowy sposób dla Brytyjczyków to I'm pissed. I'm pissed, czyli po prostu jestem bardzo pijany. Kolejny sposób to I'm plastered. I'm plastered. I tutaj chcemy wyrazić to, że ktoś po prostu jest naprawdę bardzo nawalony. Kolejny sposób to I'm intoxicated. Intoxicated, czyli że jestem odurzony, pijany, ale to jest bardzo formalny sposób na wyrażenie tego, że jesteśmy po prostu wypici. Kolejny taki nieformalny sposób, jak możemy wyrazić, że ktoś jest pijany, to I'm boozed up. I'm boozed up, czyli jestem po prostu wypity i to jest nieformalne. Jeżeli chcecie powiedzieć, że jesteście zalani w sztok, napruci, ścina was z nóg, możecie powiedzieć I'm legless. I'm legless. Kolejny i ostatni sposób, jak można wyrazić, że jesteśmy pijani, naprawdę napruci, to I'm as drunk as a lord. I'm as drunk as a lord. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, to proszę, udostępniajcie go innym. Zapraszam Was do grupy Angielski w 3 minuty i na stronę www.angielskiw3minuty.pl. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Jeżeli tak,